Y, torcik, tak. Nurska dostała torcik i, um, i czapkę urodzinową, także tak y, dość tematycznie. Za cztery lata się napijemy. Wiem, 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 widziałem to. Halo? Ten darmowy kill to jest prezent urodzinowy, rozumiem. Dobra, wróćmy się tam w sumie. Bo się zapatrzyłem trochę na czat. Czemu ja nie mogę cię w nic trafić? Tragedia. W sensie w żadną przeszkodę, żeby nie było, bez żadnych mi tutaj skojarzeń. Digidongi. Dobra, na, na górę sobie damy tego drona. O. <laughs> Powód, dla którego nie gra się Skull Merchant. Norel. Co ty robisz? Halo? Ace? Are you okay? Motherfucker? Jasne, jasne. Przepraszam, jeszcze w urodziny do tego. O, klaustrofobia value. Ale i tak paleta. Valiant. Mogę kupić grę na padzie. Urodziny, no. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Tak bez kitu. Oj, dupa, spieprzył mi. Czekajcie. Jest! Dobra, będzie pite. Mniej w sensie, ale... Boże, jaki jest alkoholik okropny. Jak ze mną nie wypijesz, to nie miej deli. Nie miej deli. Nie miej deli. Okej, to nie pijemy w tej rundzie. Nie pijemy w tej rundzie. Nie pijemy w tej rundzie. Tamek. Nie, to jest mój skill, proszę cię, to mój perk był. Free drop. Okej, dude. Okej. Myślałem, że to ja mam spóźnioną reakcję. Dobra, robię mindgame'a przez całego szaka. I git. I tu palec zniszczyłem. I ziomek jest nasz. Ja jestem dobry w baitowaniu. Ja jestem za dobry w baitowaniu tego Dead Harda. Dobra, w końcu. Idę do was, gnoje. Ale wam naklepię teraz, nie? Ale masz teraz... Ale jesteś teraz sklepana, nie? Ja mam to w dupie. A input! Ktoś mi inputy zamienił? Nie w tym momencie! Czekajcie! Co wy robicie? Inputy mi są... Ale wy jesteście okropni! Ale wy jesteście okropni! No, he, dobra, okej. Piwo, tak? Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Miałem taki odcinek na kanale, gdzie próbowałem zeslagować cztery osoby. Z pomocą takiego fajnego builda z knockoutem. Na klaunie. Z instadown paluszkiem. I ja czuję, że zaraz spotka mnie karma za tego okropnego builda.
No przecież ja chyba przyszłość przewiduję, ja powinienem w Totka zagrać. Du, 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 du. Oj, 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 nie, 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 nie. Crouch tech. <laughs> Jaki ty jesteś głupi. Nie mogę. Wszystkie butle zmisował, wszystkie. Bracie, okulary sobie kup. Czekaj, bo ja nie trafiam. Zmisował dziesięć butelek na mnie D C zrobił. Ten się cieszy.